Cześć, dzień dobry. Witam Was we vlogu. E, Dzisiaj chcę Wam pokazać backstage mojej pracy, e, ale także backstage pracy całego naszego teamu Cheers Stories. Stwierdziłam, że e, będzie to dla Was bardzo ciekawy temat, ponieważ jesteśmy na etapie przygotowań i realizacji sesji zdjęciowej dla jednego z naszych klientów. Jak widzicie, jestem dzisiaj ubrana właśnie bardzo na luzaka, bo robimy tak naprawdę sesję dwuczęściową, produktową tutaj u nas w studio. Zaraz Wam pokażę, jakie fajne tło udało nam się zaaranżować. No i w drugiej części e, będzie to sesja plenerowa w piachach. E, także no, myślę, że klimat będzie świetny. Pewnie będziecie pytać, także zdradzam Wam, co mam na sobie. Mam na sobie taki sweterek, bluzkę ze Stradivariusa. Rewelacyjna, ma bardzo przyjemny materiał. No i teraz te ubrania z zamkami są bardzo na czasie. E, dalej mam na sobie też dżinsy, które kupiłam raz na wyprzedaży, one są z Mango. E, do tego takie ciężkie botki też ze Stradi i moje ulubione e, okulary z Mango. Sesja produktowa będzie robiona właśnie na takim tle, czyli materiałowym. Rozłożyłyśmy tutaj stelaż taki klasyczny do tła. E, troszkę nam zajęło wyprasowanie materiału, ale ma przepiękny kolor. No i dodatkowo też e, trzeba robić takie zdjęcia o konkretnej porze u nas w biurze. Dokładnie wtedy, kiedy wpada tak obłędne światło, jakie teraz widzicie. Musiałyśmy się troszkę przeorganizować z meblami. Jeszcze będziemy tutaj zbierać wszystkie sprzęty. No i zabieramy się do pracy.
Chciałam powiedzieć, że nie zawsze pasuje pod kamerę.
Tak więc pora pokazać Wam... Albo i nie, bo Celina właśnie weszła w stolik.
Więc y, i daj ta, tutaj do jednej torebki, do drugiej nie.
Oksana, czym Ty się dzisiaj zajmujesz, moja droga? Wszystkim! <laughs> Dzisiaj pokazuję Wam prawdziwy backstage sesji zdjęciowej, którą realizujemy dla jednej z polskich marek, którą obsługuje nasza agencja Cheers Stories. Celina robi dziewczynom zdjęcia, jest Sara, Julka, Zosia nagrywa backstage. W ogóle Julka została tak jakby wyłoniona z mojej ankiety ogłoszenia na Instagram Stories, także zachęcam, żebyście obserwowali na bieżąco.
Jeśli jaracie się modelingiem, chcecie spróbować swoich sił, no to my regularnie poszukujemy modelek właśnie w taki sposób. Także wbijajcie na Instagram mój albo Cheers Stories. Mamy dzisiaj obłędną lokalizację. Jak możecie zobaczyć, wymarzył się zarówno nam, jak i klientce właśnie taki klimat. Muzyczka gra, także jest super. Zaraz Wam pokażę jeszcze Oksanę, która ogarnia stylizację. Oksanka, stwierdziłam, że się wezmę z zaskoczenia. <laughs> Oksana dzisiaj ogarnia stylówki, ale Wam tu pokażę nasz backstage pracy, jak to wygląda. Tu porozgłatane buciory, tu wiszą ubrania. No dzieje się dzisiaj. No, Celinka jest bardzo krytyczna. Aha. A w trakcie sesji ratujemy się jedzonkiem, takie mini sałatki zawsze u nas wjeżdżają i przepyszne babeczki z Zagrodniczej, no, są naprawdę rewelacyjne. To jest ogień! Oczywiście już z Oksaną nie wytrzymałyśmy i robimy, słuchajcie, selekcję fotek z sesji, żeby Celinka mogła jak najszybciej usiąść do postprodukcji, ale podejrzewam, że będzie to dopiero za kilka dni, bo czeka nas remont w biurze, będzie się tutaj totalnie działo. Um, no, myślę, że będziemy miały mega ciężko, <laughs> żeby wybrać te udane zdjęcia, bo tych udanych jest naprawdę mega dużo.
Za dużo.
W ogóle tak się cieszymy, bo w końcu udało nam się kupić nowy aparat Soniacza A siedem S trzy. Jest to w sumie sprzęt, na który czaiłyśmy się już od długiego czasu. No ale udało się odłożyć kasę i poza tym, że Celina robi świetne zdjęcia, to aparat naprawdę wyciąga wszystko co najlepsze. Jest mega profesjonalny, no i zarówno do robienia fot, ale też do nagrywania wideo. W ogóle można spowalniać materiał bez utraty jakości, nadal można nagrywać w cztery K, więc to jest tak naprawdę coś, na czym nam bardzo zależało. Zresztą zaraz Wam go pokażę. E, Celina właśnie nim tutaj nagrywa backstage z dzisiejszego dnia. E, ze sprzętu przy okazji takich sesji też Wam nakreślę, korzystamy zawsze z tableta, e, bo dzięki temu mamy podgląd w trakcie sesji, już do zdjęć, sprawdzamy ostrość, no i generalnie możemy na bieżąco te foty selekcjonować i wybierać, więc to jest bardzo fajne.
Od jakiegoś czasu korzystamy także z klawiatury bezprzewodowej, mega mobilnej. Jest to klawiatura marki Logitech, z którą współpracujemy przy okazji tego odcinka. W ogóle tak się cieszyłyśmy, bo otrzymałyśmy już w zasadzie do przetestowania przedpremierowo tą klawiaturę, czyli M X Keys Mini, która wchodzi w skład tej linii Master, która jest bardzo dobrze znana. Jestem w ogóle bardzo ciekawa, czy Wam też. Ona jest o tyle fajna, że łączy się jednocześnie z trzema urządzeniami i można tak naprawdę pomiędzy tymi urządzeniami przesyłać różnego rodzaju pliki, dokumenty, więc jak my pracujemy w biurze, to możemy sobie, poza tym, że działamy w chmurze rodzinnej, w większości na sprzęcie typu Mac, przesyłać sobie różne dokumenty, można też pisać i ten tekst pojawia się w zasadzie na trzech urządzeniach. Jak najbardziej ta klawiatura poprzez Bluetooth łączy się także z Windowsem, także z tym nie ma najmniejszego problemu. W ogóle są trzy bardzo fajne takie klawisze funkcyjne. Pierwszy dotyczy wysyłania i opcji emoji, więc to jest akurat w naszej pracy w social mediach na wagę złota. Druga opcja to opcja wyciszania, podgłaśniania mikrofonu i trzecia opcja dyktowania, czyli wystarczy mówić i klawiatura po prostu przenosi to w formie pisanej. Dodatkowo ona też poprzez zbliżanie palcami do klawiszy, które też w fajny sposób się dostosowują, podświetla się i w takim trybie podświetlenia może pracować do dziesięciu dni. Wyczytałam, że bez podświetlenia może pracować w trybie pięciomiesięcznym, no ale tego jeszcze nie zdążyłyśmy przetestować niestety, ale mamy w najbliższym czasie taki zamiar. A tu miś <laughs> na naszym tablecie. Dzisiaj go niestety nie było u nas w studio, bo no niestety miałyśmy sesję, już tęsknimy za nim i za Lilką, ale już jutro w pełnym składzie działamy, także nie, nie w pełnym, bo Celinka się będzie już uczyła do magisterki. Życzcie jej powodzenia. Chociaż nie, jak to oglądacie, to Celina już jest po. W ogóle chcę Wam pokazać, bo dotarła do mnie książka od Oli, Moda Vintage. Jestem bardzo ciekawa, pewnie troszkę mi zajmie przeczytanie jej, bo ostatnio kompletnie nie mam czasu, ale mogę Wam powiedzieć, że Olkę miałam okazję poznać na moim takim w sumie służbowym, ale jednym z fajniejszych wyjazdów, na który zaprosiła mnie marka Daniel Wellington. Bardzo miło to wspominam, to, to był event w Paryżu. Olka wtedy działała z Elle. No i tutaj możecie zobaczyć jej dziecko. Dzięki, Ola, za tą książkę. Jestem w ogóle ciekawa, czy ktoś z Was miał już, miał już okazję się z nią zapoznać. Jestem przekonana, że to będzie prawdziwa petarda.
My z Oksaną tak dzisiaj pracujemy w terenie, przygotowujemy zdjęcia, sesje dla klientów. Także tak to wygląda. Tutaj oczywiście nasz cały grajdoł, wszystkie rzeczy. Na szczęście Oksana nosi gigantyczne torby, także wszystko nam się zwykle mieści. No ale przy okazji my zawsze w sumie jednej sesji staramy się przygotować jak najwięcej kontentu, czy to do nas na Cheers Stories, na nasz Instagram, czy właśnie na TikTok. Także się śmiejemy, że dzisiaj u nas leci taka taśma produkcyjna, nie? A co?
Dzisiaj na pewno tak.
E, no, jakie jest hasło? <laughs> Powinien być Gusti, jak wszędzie. Outfit of the day. Mam na sobie, słuchajcie, przepiękny czarny garnitur satynowy, oversize. Tak, kochani, to jest podstawa retuszu.
Oh yes.
<laughs> Przetrzyjcie monitor, bo bez tego no, nie ma po prostu innej opcji i jakieś prusze, inne defekty. Będzie Wam się wydawało, że niby są, ale może jednak ich nie ma. Także taki tip od nas. Pokażę Wam, bo Celinka leci już z postprodukcją i w sumie ostatni raz w takiej wersji biura, bo już w poniedziałek po weekendzie będzie tutaj wyglądało zupełnie inaczej. I oczywiście mamy tutaj fotę z sesji z naszej pierwszej lokalizacji w plenerze. Sary outfit, możesz Celina pokazać cały, bo tak nam się po prostu podobają te foty, że to jest totalny ogień. Oczywiście będziemy jeszcze tutaj dostosowywać odpowiedni filtr, będzie myślę dość sporo ziarna, no i trzeba będzie nadać taki fajny klimat spójny całości. No i tutaj w kontekście postprodukcji my działamy w Photoshopie, no i też nie wyobrażamy sobie przerabiać zdjęć przez touchpad, z tego względu, że no nie jesteśmy w stanie po prostu zrobić tego precyzyjnie. No i korzystamy z myszy. Jest to też mysz od Logitech, którą dostałyśmy razem z klawiaturą do testów. Ona też ma możliwość łączenia się z trzema urządzeniami. Jak widzicie, jest bezprzewodowa, bo łączy się przez Bluetooth i tutaj obojętnie z jakim systemem, czy jest to Mac, czy jest to Windows. Dodatkowo, jeśli będziecie zainteresowani, jaki to model, to jest myszka M X Anywhere trzy. Jest też o tyle fajna, że da się nią pracować praktycznie na każdej powierzchni. Tutaj akurat mamy goły blat biurka, no i sprawdza się naprawdę super.
Co tam, Celinka, zabierasz? Ukrywasz ślady zbrodni, tak?
Nie bądź.
Nie, mamy tak ładne wnętrze, że Celina stwierdziła, że nie będzie wizualnie pasować. Nie, przecież to nas, nasz ulubiony skyr. Po, pokaż.
Tak, wiesz, nie, tam.
Mhm. Właśnie mówiłam Celince, że jej do twarzy z tym kartonem. <laughs> Jak tam, dziewczyny, dzisiejsze warunki pracy?
No, war- warto się poświęcić, żeby mieć taki efekt.
Lilki zapytaj.
<laughs> Lilka, jak tam?
Ja mam najlepsze warunki pracy.
No co? Kto jest po fryzjerze? No ty tak patrzysz, tak? A gdzie ty byłaś na weekend? U tej cioci byłaś? O, a ciocia już pieska na L X podobno szukała. Mhm.
No takiego jak ty to się nie znajdzie.
No nie.
To jest Gustaw.
A tu jest, kochani, już nasza biurowa przestrzeń. Wprawdzie te blaty nie są jeszcze przytwierdzone. Dzisiaj Dawid przyjeżdża na ciężkie roboty, ale plakaty już są. Mamy portret Yves Saint Laurent. Mój ulubiony plakat, czyli Carrie i Big z Seksu w Wielkim Mieście. Plakat Loewe i szkic inspirowany sylwetkami wybiegowe, wybiegowymi Yves Saint Laurent. Tutaj jest też transparentne krzesło Panton i standardowo wieszak na środku, ale nie ma już ściany. No ale tutaj jest centrum, czyli drapak Gustawa, <laughs> który, słuchajcie, zajmuje tyle miejsca, że chyba jednak będzie musiał stąd wyjechać. A tam Wam nie pokazuję, bo tam nadal w kuchni jest totalny bajzel. Mamy przemeblowanie, ale to zawsze przynajmniej jest okazja, żeby troszkę wysprzątać w szafach. Ta już cała szafa ze sprzętem naszym. O, póki co tak to wygląda. Każdą aktualizację na pewno Wam będę pokazywać. No tak, tak. Tym miłym akcentem się z Wami żegnamy. Także widzimy się niebawem w kolejnym vlogu. Jeśli chcecie więcej takiego materiału z backstage'u, to dawajcie znać. Trzymajcie się ciepło, cześć.